Noc. Policjant drogowy zatrzymuje zniszczoną żółtą taksówkę w stolicy Jordanii. Nie ma pan zapiętych pasów. To wykroczenie. Policjant patrzy na zmęczonego taksówkarza i puszcza go z ostrzeżeniem. Dopiero następnego ranka dowiaduje się, że za kierownicą siedział król Abdullah, a pasażerowie nawet nie domyślali się, kto ich wiózł. Dlaczego więc jeździł po mieście przebrany za taksówkarza? Czy było to dziwne hobby, czy sprytny ruch wizerunkowy? Co takiego usłyszał od pasażerów, że już następnego dnia wybuchło prawdziwe zamieszanie? I jakie jeszcze ekstrawaganckie przebrania stosował król? Obejrzyj wideo do końca, finał cię zaskoczy. Luty 1999 roku. Jordania pogrążona jest w żałobie. Król Husajn, który rządził niemal pół wieku, umiera. Kraj jest w szoku. Kto zostanie kolejnym władcą? Wszyscy spodziewali się, że tron przejmie jego brat Hasan, przygotowywany do rządów przez dziesięciolecia. Ale na 2 tygodnie przed śmiercią monarcha nagle wszystko zmienia i ogłasza następcą swojego syna, Abdullaha, wojskowego, który nigdy nie był przygotowywany do rządzenia, syna drugiej żony, Angielki, wykształconego w Wielkiej Brytanii. Wielu wątpiło, czy ten Europejczyk poradzi sobie z arabskim królestwem, ale on miał plan. Plan, którego nikt się nie spodziewał. Jordania pod koniec lat 90. była krajem o słabej gospodarce, gdzie korupcja pożerała wszystko od środka. W szpitalach lekarze żądali łapówek za operacje. Urzędnicy wymuszali pieniądze za każdy dokument. Obywatele stali godzinami w kolejkach, a bogaci załatwiali wszystko jednym telefonem. Celnicy blokowali biznes, a policja przymykała oczy na wykroczenia tych, którzy płacili. Ale król Abdullah nie znał całej prawdy o tym, co się działo. Kiedy jesteś królem, wszyscy cię okłamują. Ministrowie przynoszą piękne raporty i mówią o sukcesach. Wszyscy się uśmiechają i twierdzą, że wszystko jest w porządku, ale jak poznać prawdę? Jak zobaczyć, co naprawdę się dzieje? I wtedy Abdullah podjął decyzję, która wstrząsnęła nawet jego własną ochroną. W tamtym czasie był na tronie zaledwie pół roku. Nowy król założył stare ubrania i wziął kamerę wideo. Ochrona była w szoku, ale rozkaz to rozkaz. Król opuścił pałac zwykłym samochodem, bez eskorty. Udał się do sąsiedniego miasta Zarka. Tam przedstawił się jako dziennikarz lokalnej telewizji. Rozmawiał z przedsiębiorcami, handlowcami i producentami. I ludzie zaczęli mówić, nie rozpoznawali króla. Przed nimi stał zwykły reporter. Celnicy żądają łapówek za każdą przesyłkę. Dokumenty załatwia się miesiącami, bez znajomości nic się nie da. Urzędnicy sabotują pracę, chcą pieniędzy. Abdullah wszystko nagrywał. Każde nazwisko, każdą skargę, każdy szczegół. I nikt nie rozpoznał króla. Ale to była dopiero rozgrzewka. Kilka dni później król zrozumiał, że to za mało. Trzeba zejść głębiej. Ponownie zakłada proste ubrania i siada za kierownicą zwykłej jordańskiej taksówki. Bez ochrony, po prostu jako taksówkarz. Przez kilka godzin wozi pasażerów po wieczornej stolicy, od bogatych dzielnic po slumsy, od centrum po obrzeża miasta.
Abdullah pyta o ich życie, a oni opowiadają wszystko, co się w nich nagromadziło. Jeden mężczyzna skarży się na policję, która wymusza pieniądze. Kobieta opowiada o szpitalu, gdzie lekarze żądają zapłaty mu do koperty, inaczej nie przyjmą jej chorego dziecka. Starsza osoba narzeka na urząd skarbowy, gdzie urzędnicy są nieuprzejmi i celowo przeciągają formalności. A król tylko słucha, kiwa głową i zapamiętuje każdy szczegół. I nagle zatrzymuje go policjant drogowy. Nie ma pan zapiętych pasów. To wykroczenie. W tej chwili wszystko mogło się wydać. Król przeprasza, a policjant go nie rozpoznaje. Widzi zwykłego taksówkarza i mówi: dobrze, ostrzeżenie, ale proszę więcej nie łamać przepisów. Później przedstawiciel pałacu potwierdził dziennikarzom prawdziwość tej historii, a wieść obiegła cały kraj. I wtedy zaczęło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Fala zwolnień. Dyrektorzy służb celnych, lekarze wymuszający pieniądze, skorumpowani policjanci, aroganccy urzędnicy, jeden po drugim tracili swoje stanowiska. Ale król się nie zatrzymał. Potajemnie odwiedził 3 razy główny szpital Al-Bashir w Ammanie. Za pierwszym razem przyszedł incognito, przebrany za zwykłego odwiedzającego i wyszedł wstrząśnięty. Brudne sale, nieuprzejmy personel, pacjenci na korytarzach, wymuszanie pieniędzy. Wydał administracji jasne polecenia, aby wszystko naprawić. Za drugim razem wrócił po 2 miesiącach, nie wykonano ani jednego polecenia, ani jednego. Wszystko pozostało bez zmian. Za trzecim razem pojawił się z ministrem zdrowia i zaczął zwalniać ludzi. Dyrektora szpitala, ordynatora, kierowników oddziałów, jednego po drugim. Historia obiegła cały kraj. Wszyscy zrozumieli, nowy król nie żartuje. Minęły 2 lata intensywnej pracy. W tym czasie Abdullah przeprowadził dziesiątki takich operacji, o wielu z nich nigdy nie mówiono publicznie. Ale król nie zamierzał się zatrzymywać. Nadal oczyszczał system, raz po raz wychodząc do ludzi. I oto kolejna misja, tym razem Urząd Skarbowy. Król zakłada stare ubrania i białą brodę. Towarzyszy mu brat, książę Ali, dowódca elitarnych jednostek wojskowych. Wchodzą do urzędu skarbowego i ustawiają się w kolejce. Wokół stoją zirytowani ludzie. Skarżą się na długie oczekiwanie i biurokrację. Król rozmawia z nimi i słucha ich historii. Wreszcie nadchodzi ich kolej. Książę Ali składa dokumenty o zwrot podatku i podaje zwykłe nazwisko, bez tytułów. Urzędnik patrzy na nich z niezadowoleniem, wolno sprawdza papiery i mówi opryskliwie: to jest źle wypełnione, trzeba zrobić od nowa. Ale wszystko jest poprawnie, odpowiada książę. Urzędnik krzyczy: powiedziałem, że źle, wypełniać jeszcze raz. Chamstwo, arogancja i całkowity brak szacunku dla zwykłego obywatela. W milczeniu wypełniają dokumenty ponownie, a urzędnik niechętnie je przyjmuje. Proszę czekać, zadzwonimy za jakieś 2 tygodnie. Król i książę wychodzą z budynku i wsiadają do opancerzonych limuzyn z królewskimi flagami. Kolumna z sygnałami świetlnymi rusza w stronę pałacu. Dopiero wtedy pracownicy urzędu skarbowego rozumieją, właśnie odwiedził ich sam król, a potraktowali go jak nikogo. Pod koniec dnia wie o tym cała stolica, a pod koniec tygodnia cały kraj.
Przez lata takich operacji Abdullah zgromadził ogromne dossier, nazwiska, fakty, dowody. Król przeprowadził szeroko zakrojone czystki. Niektóre źródła mówią o kilkuset zwolnionych urzędnikach i kierownikach. Niemal każdego dnia ktoś tracił swoje lukratywne stanowisko. Ale najważniejsze, zmienił system. Biurokracja została uproszczona, procedury przyspieszone. W szpitalach wprowadzono przejrzyste kolejki, a na granicy celnej system elektroniczny. W urzędzie skarbowym uruchomiono infolinię do składania skarg. Gazety pisały: król wie wszystko. Urzędnicy się bali, bo każdy petent mógł okazać się królem. Ten strach zmuszał ich do uczciwej pracy. Krytycy twierdzą, że była to dobrze zaplanowana kampania wizerunkowa. Wielu zwolnionych urzędników po roku wróciło na inne stanowiska. System się nie zmienił, zmieniło się tylko opakowanie. Inni uważają, że rzeczywiście zmienił kraj, korupcja spadła, a ludzie znów uwierzyli w sprawiedliwość. Kto ma rację? Każdy decyduje sam. Dziś król Abdullah ma 63 lata. Rządzi Jordanią już 26 lat. Nazywany jest jednym z najbardziej postępowych arabskich przywódców. W 2016 roku uznano go za najbardziej wpływowego muzułmanina na świecie. Jordania to wyspa stabilności na Bliskim Wschodzie, gdzie wokół panują wojny i chaos. Jego kraj przetrwał, gdy sąsiedzi się rozpadały. I co ciekawe, nikt nie wie na pewno, czy dziś nadal prowadzi takie akcje. Sami Jordańczycy mówią, że do dziś, wsiadając do taksówki, przyglądają się kierowcy, a nuż to znowu król. A teraz pomyśl o swoim kraju. Większość współczesnych liderów jest tak oderwana od rzeczywistości, że nawet nie wie, ile kosztuje chleb. A twój przywódca odważyłby się wyjść do ludzi, na przykład do metra, ale bez kamer, żeby usłyszeć prawdę. Zostaw lajka, jeśli ta historia zrobiła na tobie wrażenie. Subskrybuj. Przed nami jeszcze wiele niesamowitych historii. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.